Panie profesorze, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o monitorowanie cukrzycy, bo w ostatnich latach tutaj sporo się zmieniało. Jak nowe rozwiązania wpływają na stan zdrowia pacjentów?
No, największym przełomem, jeśli chodzi o monitorowanie cukrzycy, było wprowadzenie do refundacji w styczniu ubiegłego roku, czyli prawie 2 lata w tej chwili, systemów do ciągłego monitorowania glikemii. Mamy jeden wiodący system, który się nazywa Freestyle Libre. Tu jest jakby najprostsza refundacja, on jest też najkorzystniejszy cenowo. Skalę zjawiska można przedstawić liczbami. Do momentu wejścia refundacji może około 5000 osób stosowało ten system refundowany i to byli to niedorośli. Natomiast w momencie wejścia tej refundacji w ciągu roku ta liczba sięgnęła prawie 100 tysięcy. Także bardzo duży wzrost. My jesteśmy zachwyceni tym sprzętem, bez względu na producenta. On otwiera oczy pacjentowi na stężenie glukozy we krwi. Ten system, o którym powiedziałem, polega na tym, że sensor noszony na ramieniu wysyła co minutę informację o stężeniu glukozy do telefonu pacjenta, do specjalnej aplikacji. To jest absolutnie przełomowa rzecz. Pacjent zyskuje pełną kontrolę nad tym, jaki ma cukier, jak jedzenie, aktywność fizyczna, leki, dawka insuliny wpływają na stężenie cukru. I to przynosi już bardzo wymierne korzyści dla systemu ochrony zdrowia, bo widzimy co najmniej dwie rzeczy. Po pierwsze, pojawiają się, znaczy zaczynają maleć wydatki, jeśli chodzi o paski do glukometrów. My mówimy pacjentom, że pacjent, który używa CGM-u, no, powinien mieć glukometr, bo sensor może odpaść, może, no to jest techniczna rzecz, no może też dawać jakieś momentami dziwne rezultaty. Wtedy pacjent może je zweryfikować, mierząc sobie cukier glukometrem, stężenie cukru w kropli krwi pobranej z palca. Ale praktyka pokazuje, że pacjenci w praktyce rezygnują z glukometrów w ogóle, bo jest to tak wygodne, ten system, nie trzeba się kłuć w palec, cały czas się widzi stężenie cukru we krwi, że po prostu nie ma potrzeby mierzyć cukru, a wiarygodność tych systemów naprawdę jest w tej chwili bardzo wysoka. Można na nich polegać, można na ich podstawie, na podstawie tych wyników z CGM-ów, systemów na przykład decydować o dawce insuliny. No więc państwo zaczyna mniej wydawać na paski, a były to wydatki sięgające 600 milionów złotych rocznie, więc to gigantyczne pieniądze. Dwa, odnotowujemy, i to też widać w systemie, mniej hospitalizacji z powodu ciężkich niedocukrzeń, ponieważ pacjenci, te systemy są wyposażone graficznie w takie metody ostrzegania, we wczesny system ostrzegania, że cukier zaczyna się obniżać i zaczyna się obniżać w rejony niebezpieczne, które mogą skończyć się ciężkim niedocukrzeniem, czyli utratą przytomności czy omdleniem. Pacjent ma czas na zareagowanie, może zapobiec temu, aby mu cukier nie spadł, nie wiem, do 30-40 mg na decylitr i nie padł nieprzytomny w miejscu pracy, w domu, nie wiem, na zakupach na ulicy. I to widać, to jest trend ogólnoświatowy, wszędzie gdzie CGM-y się pojawiły, używam takiego angielskiego skrótu żargonowego, właśnie ciągłe monitorowanie glikemii, tam odnotowaliśmy Odnotowuje się po prostu zmniejszenie częstości hospitalizacji z powodu ciężkich niedocukrzeń. No to jest ewidentną korzyścią, już nie mówię o pacjencie, bo to oczywiste, ale dla całego społeczeństwa, dla całego systemu. Także ten ruch, który jeszcze minister Miłkowski podjął o wprowadzeniu refundacji CGM-ów dla osób dorosłych, no jest absolutnie rewolucją, jeśli chodzi o możliwości leczenia cukrzycy z punktu widzenia pacjenta, z punktu widzenia lekarza i pielęgniarki i z punktu widzenia systemu ochrony zdrowia.
Kto dokładnie może dostać taką refundację i kto może przepisać to urządzenie? Czy w każdym POZ-cie możemy dostać takie zlecenie i komu się ono należy?
Refundację traktujemy to jako pierwszy krok w refundacji, bo spodziewamy się rozszerzenia, już doszło do rozszerzenia po roku, już zaraz powiem jakiego. Refundacja dotyczy osób z cukrzycą typu pierwszego, z cukrzycą, żargonowo mówiąc, typu trzeciego. To jest cukrzyca, która występuje w przebiegu innych chorób, na przykład po operacjach trzustki, w przypadku leczenia steroidami, w przypadku różnych zaburzeń hormonalnych, mukowiscydozie i cukrzyca, inne typy cukrzycy wymagające co najmniej 3 iniekcji insuliny dziennie. I w praktyce to jest taki punkt odcięcia refundacyjny. Jeżeli pacjent wymaga leczenia insuliną 3 razy dziennie, a to są w zasadzie wszyscy pacjenci na przykład z cukrzycą typu pierwszego, wówczas refundacja jest możliwa. To jest duża różnica, bo system Freestyle Libre kosztuje refundowany miesięcznie 150 zł, a nierefundowany prawie 600. Także to dla pacjenta są naprawdę istotna, istotna różnica finansowa. Na początku wprowadzono również refundację dla ciężarnych z cukrzycą leczonych co najmniej jedną dawką insuliny, ale od stycznia tego roku to rozszerzono, to jest właśnie to rozszerzenie i w tej chwili refundacja należy się każdej ciężarnej z cukrzycą bez względu na metodę leczenia, także jeżeli to jest tylko dieta, a nie insulina. Więc no, kryterium jest tak naprawdę dość proste. Co więcej, i to jest bardzo ważne z punktu widzenia pacjenta i lekarza, to kryterium jest ważne w momencie przepisania tego systemu. Czyli jeżeli pacjent w wyniku zastosowania systemu, uzyskując lepszą wiedzę o swoim cukrze, zmodyfikuje swoje zachowanie, dietę, obniży swoje cukry i my na przykład będziemy mogli zrezygnować z niektórych dawek insuliny i z 3-4 dawek w cukrzycy typu drugiego będziemy mogli ograniczyć insulinoterapię do jednej dawki dziennie, pacjent nie traci refundacji dla tego systemu. No, byłoby to nielogiczne, ale prawo, gdyby, zresztą prosiliśmy ministra Miłkowskiego o wyjaśnienie tych niejasności po paru miesiącach refundacji, tak to nam zostało wyjaśnione, więc to jest bardzo duża zaleta. Przepisać może w praktyce niemal każdy lekarz. W momencie, kiedy powstawało rozporządzenie ministerialne dotyczące przepisywania właśnie refundowanych systemów ciągłego monitorowania glikemii, było to robione ściśle we współpracy z naszym środowiskiem. No, staraliśmy się, aby lista osób, lista specjalizacji mogących przepisywać ten system była bardzo długa. No, przede wszystkim może to zrobić lekarz POZ-u, no oczywiście diabetolog, ale kardiolog, endokrynolog, ginekolog, geriatra, wielu lekarzy tak naprawdę, internista.
zajmujących się chorymi na cukrzycę. Nie jest to w każdym razie bariera. Kluczowe jest to, że przepisać to zlecenie wystawić może lekarz POZ, tak jak się wystawia na inne wyroby medyczne, worki do stomii, pieluchomajtki, to jest jakby w tej samej kategorii produktów i przy pewnym początkowym oporze lekarzy rodzinnych, bo to było coś zupełnie nowego i lęk przed błędnym zastosowaniem refundacji zawsze jest, no bo NFZ tutaj jest bezlitosny i surowo nas zawsze karze. No w tej chwili ta atmosfera wokół refundacji czy przepisywania systemów, a przynajmniej kontynuacji przez lekarzy rodzinnych się zmienia i wielu pacjentów już uzyskuje te systemy, te zlecenia właśnie od swojego lekarza rodzinnego, co jest modelowym rozwiązaniem.
Czy są jeszcze jakieś grupy pacjentów, które czekają na tą refundację?
No, idziemy krok po kroku. W tej chwili apelujemy do ministerstwa i to zarówno producenci, jak i nasze środowisko lekarskie, ale także środowisko pacjentów, aby refundacja dotyczyła wszystkich pacjentów leczonych insuliną, choćby jedną iniekcją, dlatego że to są pacjenci w największym stopniu narażeni na niedocukrzenie. To jest po prostu bardzo racjonalna prośba i taki trend też widzimy w innych krajach. Pacjenci, którzy wytrzymują chociaż jedną dawkę insuliny, mają refundowany system. Ale są też inne grupy pacjentów, które by odniosły korzyść. Ja należę do grupy diabetologów, którzy orędują za tym, aby można było przepisać refundowany system przez 2-3 miesiące w momencie rozpoznania cukrzycy. Czyli mówimy pacjentowi, ma pan cukrzycę i na 2-3 miesiące wyposażamy go w ten system i on się uczy, bo nagle to dla wielu ludzi jest kompletnie nowy temat, a walory edukacyjne ciągłego monitorowania glikemii są gigantyczne, bo nagle człowiek widzi, aha, zjadłem zupę mleczną, cukier strzela w górę, tego się nikt nie spodziewa, no ale w zupie mlecznej jest słodkie mleko, sama nazwa, mówimy słodkie mleko, prawda? Więcej się ruszam, cukier się obniża tak czy tak. Dla pacjentów, i to mówią sami pacjenci, po prostu nagle się okazuje, jak ten cukier się waha i co na ten cukier wpływa korzystnie i niekorzystnie. Nawet 2 miesiące noszenia sensora dałoby już bardzo dużą wiedzę pacjentom. Pacjenci, jest taka koncepcja na przykład we Francji, w Australii, także w niektórych systemach ubezpieczeniowych, firmach w Stanach Zjednoczonych, żeby w Kanadzie, żeby refundować pacjentom z niewyrównaną cukrzycą na 3 miesiące w roku. Czyli lekarz widzi, że coś nie idzie, próbuje dotrzeć do pacjenta, wytłumaczyć mu, dalej glikemie są wysokie, skończyły się jakby możliwości terapeutyczne, pacjent otrzymuje refundowany system na 3 miesiące i to działa, ta wiedza działa bardzo ucząco dla pacjentów. Takim fundamentalnym argumentem za tego typu podejściem jest to, że w cukrzycy typu pierwszego, ale w typie drugim to widzimy, pacjenci używający CGM są w stanie obniżyć wartość hemoglobiny glikowanej, naszego podstawowego wskaźnika wyrównania cukrzycy, o 1%. To jest bardzo dużo. Czyli te systemy działają po prostu jak lekarstwo.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.